Czy wiesz, że parówka, kabanos i szynka wędzona znajdują się na tej samej liście co azbest i dym papierosowy? Tak właśnie klasyfikuje je Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem i prawie nikt nie mówi o tym głośno. Od kilku lat obserwuję to jako farmaceuta i dietetyk. Coraz młodsi ludzie trafiają na onkologię. I nie mówimy już tutaj tylko o genach, stresie czy przypadkach. Styl życia ma znaczenie. To, co jemy codziennie, ma znaczenie. Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem zaklasyfikowała czerwone mięso, czyli wędliny, parówki czy kiełbasy, jako substancję rakotwórczą pierwszej grupy. Tej samej, w której znajduje się palenie papierosów. Czerwone mięso, takie jak wołowina, wieprzowina czy baranina, trafiło do grupy 2A, to znaczy prawdopodobnie rakotwórcze. To znaczy, że regularne jedzenie takich produktów, nawet w niewielkich ilościach, zwiększa ryzyko m.in. raka jelita grubego, żołądka czy trzustki. I nie chodzi mi o to, żeby cię przestraszyć. Chodzi o to, żebyś wiedziała, bo zmiana zaczyna się od świadomości. Nie musisz od razu przechodzić na wegetarianizm, ale możesz świadomie ograniczyć to, co nie służy twojemu zdrowiu. Twoje codzienne wybory mają znaczenie, każdy dzień to nowa szansa. Zapisz tę rolkę, jeśli chcesz do niej wrócić i podaj dalej, może uratować komuś zdrowie.